Zaczynamy mieć w Polsce po prostu pełzający zamach stanu, który PiS przeprowadza w nocy właśnie o trzeciej, czwartej nad ranem przy wsparciu tych, którzy pomogli mu, bo trzeba to powiedzieć wprost, nad takim, a nie innym trybem procedowania.
Przechodzimy do rozpatrzenia poprawek 35., 96., 100., 123., 129., 177., 180. i 200. Nad tymi poprawkami głosować będziemy łącznie. Przyjęcie tych poprawek spowoduje bezprzedmiotowość poprawki 36 i 124. 439 posłów, 222 było za, przeciw 214, 3 się wstrzymało. Sejm poprawki odrzucił. Przyjął, przepraszam. Sejm poprawki przyjął.
Przegłosowując to, bo opozycja sama się zaorała, wcześniej pozwalając im na to, żeby głosować te poprawki szybko, bez dyskusji, bo musimy działać w dobrej wierze, rząd na pewno ma dobre intencje. Widzicie, jakie ma dobre intencje. Widzicie, o co mu chodzi. Oni zamiast myśleć teraz o realnym rozwiązywaniu problemów ludzi, którzy naprawdę w tej chwili cierpią, zastanawiając się, co będzie jutro z ich biznesem, co będzie jutro z ich rachunkami, oni mają czas na myślenie o utrzymaniu władzy. Oni mają czas na to, żeby myśleć, jak tu przeczołgać się jeszcze nad progiem tego 10 maja, ryzykując życie ludzi, co jeszcze wprowadzą. Oni pod płaszczykiem epidemii wprowadzą tu państwo policyjne i zrobią zamach stanu. A my będziemy jak te barany, jak te gamonie patrzeć na to i będziemy mówić, no cóż, taki rząd wybrany w Polsce nie ma innej możliwości. Jeżeli nie pomożecie mi, jeżeli nie pomożecie nam, jeżeliśmy się naprawdę nie zorganizujemy, to zawsze już będziemy mieli takie państwo, którym zamiast myśleć teraz o tych ludziach, którzy w poniedziałek dostaną wypowiedzenie, którzy już boją się iść do pracy, bo wiedzą, że zbliża się 1 kwietnia i widzą, jaka jest sytuacja ekonomiczna, będziecie mieli ludzi, których stać na to, żeby nad ranem, o trzeciej, o czwartej nad ranem zapewniać sobie rządy na następnych kilka albo kilkanaście lat. To jest dzisiaj państwo, w którym żyjemy i w którym funkcjonujemy. Chcecie żyć w takim państwie?